Rola L P G w walce ze smogiem jest znacząca, szczególnie w naszym kraju, gdzie mamy jeszcze setki tysięcy niedopuszczonych kotłów, gdzie kontrola organów państwa nie spełnia oczekiwań wielu mieszkańców. Na przykładzie aktualnego zimnego maja możemy stwierdzić, że znów w miejscowościach wiejskich, ale też części miast czujemy po prostu smog. Smog, który jest trujący, który uprzykrza życie obywatelom. I tutaj widzimy, widzę ogromną rolę L P G w, w tym sektorze. Jest og-, ogromny potencjał rynku grzewczego, by zastąpić te śmieciuchy, te kopciuchy właśnie paliwem gazowym, a w szczególności L P G w terenach wiejskich, w terenach nawet miejskich, gdzie nie ma sieci gazowej. Klient czy konsument decydujący się na e, ogrzewanie L P G ma przede wszystkim niski próg inwestycyjny, ma określone koszty instalacji. E, wiele zbiorników oferowanych jest w dzierżawie, także nawet nie ma kosztów wykupu zbiornika. Ma, e, często stałe ceny albo ceny, które są transparentne dla niego przez dłuższy okres czasu. Jest niezależny od sieci, a oprócz tego, e, nie zanieczyszcza środowiska w takim stopniu, jak to ma do tej pory miejsce w wielu miejscach w Polsce. Widzimy przestrzeń dla rozwiązań hybrydowych. Widzimy przestrzeń, e, dla rozwiązań, gdzie stosowany w bardzo zimnym okresie może być L P G, a w okresie przejściowym może działać świetnie pompa ciepła. Uważam, że jest miejsce dla nas wszystkich. Stawianie na jedno źródło energii uważamy za błędem i ryzykowne dla konsumentów. E, nie mamy rozbudowanych sieci energetycznych na taką skalę, by wszyscy mogli korzystać z pompy ciepła. Jest miejsce i dla gazu, i dla pompy ciepła, i dla ciepłownictwa. Uważam, że konsument powinien mieć wybór i cieszę się, że sygnały, które przychodzą w tej chwili z zachodniej granicy czy z Unii Europejskiej, mówią, że sprawdzimy to, żeby ta energia dla obywateli Unii była tania, korzystna, a dla produkcji, dla przemysłu konkurencyjna względem Azji czy nawet U S A czy innych kontynentów. Cieszę się z, z tego, że Unia chce rewidować swoje postanowienia i widzimy szansę w tym, że jednak będzie miejsce dla wszystkich źródeł energii w przyszłości.